iRobot Roomba osiemset dziewięćdziesiąt sześć skutecznie odkurza wszystkie rodzaje podłóg, dywany, wykładziny, panele i kafle dzięki ruchomej głowicy czyszczącej. Opatentowany trzystopniowy system sprzątania złożony jest z wirującej szczotki bocznej, wymiatającej zabrudzenia z krawędzi i rogów pomieszczeń, dwóch przeciwbieżnie obracających się szczotek głównych oraz silnika, który zasysa brud do pojemnika. Dzięki inteligentnej nawigacji iAdapt jeden zero iRobot Roomba analizuje otoczenie ponad sześćdziesiąt razy na sekundę, wybierając właściwe z czterdziestu dostępnych zachowań. Nie spada ze schodów, omija przeszkody, sprząta pod meblami, przy krawędziach i w rogach pomieszczeń, pokrywając do dziewięćdziesięciu ośmiu procent dostępnej powierzchni. Możesz zaprogramować iRobota Roomba na siedem dni tygodnia, aby rozpoczynał pracę o wybranej przez Ciebie godzinie. Dwufunkcyjna wirtualna ściana Dual Mode utrzymuje robota Roomba na obszarze, który ma być sprzątany i wyznacza obszar, do którego robot nie powinien mieć wstępu. Rewolucyjny trzystopniowy system sprzątania AeroForce zapewnia nawet pięć razy większą moc ssącą, a specjalnie profilowane gumowe szczotki z łatwością radzą sobie z włosami i sierścią. Dzięki aplikacji iRobot Home możesz uruchomić robota z dowolnego miejsca, ustawić harmonogram pracy czy sprawdzić status sprzątania. Aplikacja umożliwia także dodawanie nowych robotów, śledzenie historii ich pracy, dostarcza również wskazówek związanych z eksploatacją i serwisem.